Sponsorem programu jest Maiki Sushi, Sushi Bar w centrum Kutna, plac Piłsudskiego trzynaście. Dzień dobry, Aleksandra Zielińska. Zapraszam Państwa na podsumowanie wydarzeń minionego tygodnia. drugiego października dwa tysiące dwudziestego roku około godziny pierwszej doszło do tragicznego wypadku, w którym zginął dwudziestopięciolatek, a inny młody mężczyzna został ranny. Kierujący samochodem Mitsubishi Carisma z niewiadomych na chwilę obecną przyczyn stracił panowanie nad pojazdem, wjechał w pole, dachował, a następnie uderzył w słup energetyczny. W zdarzeniu brało udział trzech mężczyzn, którzy po przybyciu na miejsce służb ratunkowych znajdowali się poza pojazdem. W wyniku odniesionych obrażeń zmarł dwudziestopięcioletni mieszkaniec powiatu łęczyckiego. Pierwsze rodziny zamieszkały w mieszkaniach wspomaganych w budynku przy ulicy Majdany jeden. W pierwszej turze naboru Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej zakwalifikował do wsparcia w postaci czasowego pobytu w mieszkaniach wspomaganych pięć rodzin, z których dwie już się wprowadziły. drugiego października nastąpiło uhonorowanie zmagań kutnowskich bejsbolistów w sezonie dwa tysiące dwudziestym, którzy zostali wicemistrzami Polski. Uroczystego wręczenia pucharów oraz medali dokonali prezydent miasta Kutno Zbigniew Burzyński, prezes Polskiego Związku Bejsbolu oraz Softballu Christopher Sweeney, wiceprezes Miejskiego Klubu Sportowego Stal Bis Kutno. Drużyna otrzymała pamiątkowy puchar oraz medale. Koronawirus a działanie komendy policji. W związku z sytuacją epidemiologiczną w kraju nie musisz przychodzić do komendy, by zgłosić policji przestępstwo lub wykroczenie. Możesz to zrobić, przesyłając stosowną informację, najlepiej pocztą tradycyjną lub pocztą elektroniczną. Policjanci opracowali wzór pisma. W poszczególnych polach wpisz odpowiednie informacje. Gotowe pismo wraz z załącznikami wyślij na adres pocztowy komendy lub komisariatu. Pamiętaj, że możesz to zrobić również drogą elektroniczną. Adresy e-mail znajdziesz na stronie internetowej danej jednostki policji. Magistrat informuje o postępach prac na alejach Z H P. Przypomnijmy, że w tym miejscu realizowana jest inwestycja, dzięki której mamy zapomnieć o zalaniach tej części miasta. Trwają prace związane z budową sieci kanalizacji deszczowej wraz z wylotem do rzeki Ochni w alejach Z H P w Kutnie. W ramach prowadzonej inwestycji wykonany został już odcinek sieci kanalizacji deszczowej w alejach Z H P oraz na terenach rekreacyjnych nad Ochnią. W najbliższym czasie planuje się wykonanie odcinka sieci pomiędzy blokami numer dwa i cztery w alei Z H P. W następnie wykonany będzie wylot do rzeki Ochni.
piątego października w szkole podstawowej numer siedem i numer jeden w Kutnie ewakuowano uczniów. Powodem była informacja o znajdującym się ładunku wybuchowym. Na szczęście nie wykryto zagrożenia w żadnej ze szkół. Teen Challenge, Chrześcijańska Misja Społeczna Oddział w Kutnie zaprasza na osiemdziesiąte trzecie Dni Nowej Szansy, które odbędą się dziesiątego i jedenastego października dwa tysiące dwudziestego roku w Centrum Seniora przy ulicy Wyszyńskiego.
Zaczynamy o godzinie dziewiątej. W programie będą relacje osób uwolnionych od nałogów, jak również wykłady pastora Adama Byry, który będzie mówił o naszej przyszłości. Będziemy starać się znaleźć odpowiedź na pytanie, jaka jest moja przyszłość. W programie również posiłki, kawa, herbata i coś słodkiego. Zapraszam bardzo serdecznie od godziny dziewiątej w sobotę i w niedzielę.
Zielona gospodarka to moda czy szansa na rozwój i tworzenie nowych miejsc pracy? Podlaska Stacja Przyrodnicza Narew, realizująca projekt pod nazwą Europejskie Centrum E-Kształcenia Zielonych Zawodów ProGreen, współfinansowany z programu Erasmus plus, zorganizowała konferencję upowszechniającą rezultaty pod nazwą Zielona gospodarka to moda czy szansa na rozwój i tworzenie nowych miejsc pracy.
Ochroną środowiska interesuję się już od dawna. W ramach projektu programu Erasmus plus realizowaliśmy szereg różnych projektów, które trochę zazębiały się o zieloną gospodarkę. Postanowiliśmy napisać projekt kompleksowy adresowany do szerokiego grona społeczeństwa, który będzie promował zielone zawody. Po prostu uważaliśmy, że zielona gospodarka to nie jest moda, ale że to jest trend, to jest wręcz konieczność i musimy promować zielone zawody, po prostu nowe technologie wdrażać, które będą pozwalały jak najszerszemu gronu uczestniczyć w rozwoju zielonej gospodarki.
Do kogo skierowany jest projekt?
Projekt jest skierowany zarówno do przedsiębiorców, młodzieży, jak również dla osób, które chciałyby założyć własną działalność gospodarczą, może również dla osób bezrobotnych, które chciałyby się przekwalifikować, czy po prostu pozyskać dodatkowe środki. Na platformie edukacyjnej będzie dziewięć modułów edukacyjnych, które będą promowały różne gałęzie zielonej gospodarki i po prostu samodzielnie będzie można odbyć taki kurs online.
Czy zielona gospodarka to według Pana jest przyszłość?
Przyszłość oczywiście, jak najbardziej przyszłość. Myślę też sobie, że placówki oświatowe e, powinny być przede wszystkim finansowane w ten sposób w przyszłości, żeby pozyskiwać własne źródła energii, własne źródła ciepła, bo to jest niesamowicie ważne, no i przede wszystkim jest wspaniałe ze względów ekonomicznych.
Czy jako prezes Agencji Rozwoju Regionu Kutnowskiego widzi Pani nowy kierunek rozwoju w zielonych technologiach?
Czy ja uważam, że w tej chwili jesteśmy chyba wszyscy jako mieszkańcy i jako społeczność lokalna i także firmy, jesteśmy w takim miejscu, w którym dostrzegamy potrzebę powrotu do natury, takiego bardziej holistycznego podejścia do wykorzystania zielonych źródeł energii. A moim zdaniem takie projekty jak ten służą też przede wszystkim edukacji. Wiele firm decyduje się w tej chwili na wykorzystaniu zielone, zielonych energii we w swojej działalności, w działalności produkcyjnej, działalności usługowej. Dostrzega również potrzebę kształcenia kadr pod tym kątem, więc jak najbardziej.
Czym zajmuje się Pana firma?
My jesteśmy firmą edukacyjną, koncentrujemy się na edukacji informatycznej, jesteśmy partnerem wielu firm, między innymi Microsoftu, zajmujemy się kształceniem i informatyków, i użytkowników systemów.
Dlaczego zdecydował się Pan zostać partnerem w projekcie ProGreen?
Dlatego, że on wpisuje się jakby w nasze szerokie zainteresowania i to, co robimy w projekcie, czyli dostarczenie platformy edukacyjnej e-learningowej, jest jednym z elementów naszych aktywności.
Co wyróżnia projekt ProGreen?
No na pewno to, że jest międzynarodowy i to jest taki zestaw mniej może typowy dla polskich projektów, bo mamy partnerów z Hiszpanii, z Portugalii. Dzięki temu możemy też nasz produkt dostosowywać do jakby ich oczekiwań, chociażby językowych, tak? Także powstaje coś, co ma nie tylko polską czy angielską wersję językową, ale również włoską i portugalską.
Czym zajmuje się Pana firma?
Jest to stowarzyszenie skupiające, skupiające ludzi, którym nie obca jest ochrona środowiska i dbałość o, o, o naszą przyrodę. W tej chwili zajmujemy się bardziej sferą biznesu. Szkolimy przedsiębiorców w tematach, które pozwalają im dbać o środowisko i zarabiać na środowisku.
Co jako lider projektu może powiedzieć Pan o ProGreen?
I muszę powiedzieć, że uważam takie projekty za bardzo potrzebne, szczególnie w tym temacie obecnie, kiedy musimy odchodzić od energii węglowej na rzecz zielonej energii.
Co wyróżnia projekt ProGreen?
Projekt ProGreen wyróżniają rewelacyjni partnerzy, czyli nasi partnerzy z Włoch i z Portugalii, którzy całe lata już zieloną energią się zajmują, od których możemy dużo się nauczyć.
Angażuje się Pan w różne inicjatywy związane z ochroną środowiska. Jak ocenia Pan przyszłość zielonej gospodarki?
Spośród no, bardzo dużej gamy działań, które mają służyć równomiernemu wzrostowi i podnoszeniu stopy życia ludzi, zielona gospodarka ma chyba największe szanse i daje nam największe nadzieje i największe możliwości. Z kilku powodów. Powód pierwszy jest taki, że nasze życie stanie się i łatwiejsze, i bardziej przyjemne, i bardziej zdrowe, co jest nieprawdopodobnie istotne teraz, szczególnie w etapie, w etapie pandemii koronawirusa. Po drugie, zielona, zielona gospodarka daje możliwość racjonalnego inwestowania i wydatkowania pieniędzy. Zielona gospodarka stworzy również nowe miejsca pracy. Co do tego nie ma najmniejszej wątpliwości. A jeśli tak, no to jest nasza przyszłość.
Robił pan badania. Jakie są trendy w rozwoju zielonej gospodarki?
Generalnie najważniejszym trendem jest ograniczenie emisji C O dwa. W związku z tym wszystkie trendy dotyczą technologicznych zmian, na przykład zmniejszenia emisji C O dwa w transporcie, zwiększenia udziału źródeł odnawialnych w produkcji energii, na przykład z, z solarów albo z wiatraków, i właśnie w tym kierunku zmierzają zmiany.
W jakich projektach z zakresu ochrony środowiska brałaś udział?
E, Biorę udział w wielu projektach, na przykład co kryje w sobie kropla wody i systematycznie chodzimy, pobieramy próbki wody tutaj do naszej pobliskiej rzeki e, i badamy ilość fosforanów, pięć azotanów, pięć amonu, czy sprawdzamy P H wody, e, sprawdzamy skład chemiczny gleby, ilość fosforanów, nie wiem, w proszkach do prania. E, No i szkoła bierze udział w projektach z Erasmusa i również w nich biorę udział. No i jest tam dużo właśnie takiej tematyki ekologicznej.
Czy cenisz sobie zielone technologie?
Oczywiście, że cenię. Myślę, że wybierając swój kierunek, technika analityka, właśnie ciekawiło mnie takie mm, podejście ludzi do środowiska, jak oni mogą zmienić, zmienić ten stan, żebym sama wiedziała, na jakim etapie jest teraz.
Co robisz dla środowiska?
E, Korzystam z wielorazowej butelki, na przykład żeby e, pić wodę zamiast tych jednorazowych. E, Tak samo z pakowaniem jedzenia do szkoły korzystam z wielorazowego pudełka zamiast foliówek. Em, Od wielu lat nie jem mięsa, co też przyczynia się do ochrony środowiska. E, Staram się e, korzystać e, z roweru na przykład, żeby do szkoły dotrzeć lub pieszo. Mm, No i tak.
Jak widzisz rozwój zielonej gospodarki? Moda czy przyszłość?
E, Uważam, że to jest przyszłość, ponieważ e, no każdemu to już musi wejść w nawyk. E, Nie możemy ignorować, jak ktoś e, źle traktuje środowisko. E, Trzeba na to zwracać uwagę i uważam, że to bardzo ważne.
siódmego października w całym kraju odbywa się protest rolników pod hasłem Obronimy polską wieś. W Kutnie prowadzone są blokady na drodze krajowej sześćdziesiąt i między innymi na rondzie Jasiukowicza. Za organizację protestów odpowiada Agrounia. Powodem protestu jest pięć punktów: wprowadzenie szkodliwej ustawy tak zwanej piątki dla zwierząt, systemowe niszczenie polskiego rolnictwa, brak walki z A S F, zamknięcie ważnych dla branży rynków zbytu i nadmierny import produktów rolno-spożywczych. Obronimy polską wieś to hasło dzisiejszego protestu. Jaki jest cel, powód protestu?
Powód protestu, tak na dobrą sprawę tutaj są rolnicy, którzy reprezentują wszystkie branże rolne.
Począwszy od hodowców drobiu, bydła, trzody chlewnej, poprzez rolników zajmujących się produkcją stricte rolną oraz warzyw, ale również i sadownicy. Sytuacja na tych rynkach, które wcześniej wymieniłem, była ostatnimi czasy dość różna. Można powiedzieć, a po pandemii koronawirusa, pod tym lockdownie była no bardzo rozjechana była ta sytuacja. W tej chwili yy, rząd proceduje ustawę nad tak zwaną piątką dla zwierząt. My to nazywamy piątka przeciw rolnikom, która jeszcze wprowadza w jeszcze większe rozkołysanie rynek rolny, przez co tutaj w obawie przed bankructwem, w obawie przed utraceniem swojej pracy ci rolnicy wyjechali.
Czego oczekujecie od rządu?
Przede wszystkim odrzucenia w całości projektu Piątka dla zwierząt.
Ilu rolników wzięło udział w proteście i z jakich powiatów?
Powiat kutnowski około siedemdziesięciu na pewno.
Biorę udział w proteście, żeby się przeciwstawić całej ustawie Piątka dla zwierzaka. Jestem producentem, mam produkcję roślinną, czyli teoretycznie mnie to nie dotyczy, ale w dalszej perspektywie, czego ludzie oczywiście nie widzą, dotyczy mnie w stu procentach. I ja to czuję nie w tym roku, czy w kolejnym, ale za dwa trzy lata. I dla mnie, jak dla młodego rolnika, który mam kredyty, zobowiązania, muszę się przeciwstawić temu wszystkiemu, bo w tej ustawie, nie temu wszystkiemu, przepraszam, gdzieś powiem, tej ustawie, gdyż no, to koliduje z moimi dalszymi planami i z moim w ogóle funkcjonowaniem jako rolnika. W tym momencie rolnikowi wystarczy, żeby dać spokojnie pracować, my sobie sami poradzimy, tylko proszę, żeby, prosiłbym, żeby nie przeszkadzano nam w tym, co chcemy robić, bo i tak robimy po godzinach. Naprawdę nasz czas pracy jest wydłużony do czternastu piętnastu godzin dziennie, oczywiście w sezonie, e, nie przeszka- żeby nam rząd po prostu nie przeszkadzał takimi ustawami jak ta obecna, która ma wejść w życie.
Dlaczego wziął pan udział w proteście?
W tej chwili protestujemy przeciwko wprowadzeniu tak zwanej piątki Kaczyńskiego. No mnie akurat najbardziej dotyczy ubój rytualny. No i z tego powodu jesteśmy. A dodatkowo jeszcze cały czas są problemy ze zwalczaniem choro- no, choroby A S F.
Jakich działań od rządu pan oczekuje?
W tej chwili oczekujemy wycofania się z wprowadzenia tak zwanej piątki Kaczyńskiego.
Jak ocenia pan obecną sytuację rolnictwa w Polsce?
W tej chwili, bo jestem hodowcą trzody i bydła, w tej chwili w trzodzie jest bardzo zła sytuacja. W bydle, póki nie jest wprowadzona ta ustawa o zakazie uboju, jeszcze nie ma źle, ale, ale będzie na pewno dużo gorzej.
Zimno, pochmurno, słońce jak na lekarstwo. Wielu z nas odczuwa przygnębienie jesienną aurą. Zapytaliśmy mieszkańców Kutna o sposoby na poradzenie sobie z sezonową handrą oraz o to, jaką porę roku lubią najbardziej. Pani sposób na jesienną handrę.
Dobra kawa, miłe towarzystwo. Uśmiechać się.
Film.
Właściwie to nie mam handry, proszę panią. Trzeba się porządnie nastawić. Pozytywnie, pozytywnie.
Zakupy.
Ja zazwyczaj nie mam chandry. Ja mam dobry sposób bycia, to znaczy więcej optymizmu w życiu.
Praca, zajęcie w domu, coś trzeba robić, proszę panią.
No spacer. Seks. <laughs> Nie, spacer na świeżym powietrzu, ruch. No dobry nastrój. No to dobry nastrój przez wyjście z domu, spotkać się ze znajomymi, porozmawiać, uśmiechnąć się, nie myśleć tam o jakichś takich przykrych rzeczach. No i mile spędzać czas, ale bardziej na świeżym powietrzu.
Spacer, dobra książka, kawa, relaks przy maszynie do szycia.
Jaka jest Pani ulubiona pora roku i dlaczego?
Wszystkie lubię. Tylko w zimę nie ma śniegu. Mógłby być śnieg jeszcze.
Zima, bo wtedy mam urodziny.
Zima, no bo wie, wiem jak się ubrać, że na ciepło i nie muszę się męczyć z upałem.
Lato, ponieważ można się, można jeździć gdzieś, podróżować oraz spędzać miło czas i odpocząć od szkoły.
Lato, no bo nie lubię za bardzo, jak jest zimno.
Jest wiosna.
Wszystkie pory roku lubię. No naj, najwięcej to wiosna, bo już zaczyna się niby nowe życie. Już wszystko kwitne.
Moje ulubione lato. Ciepło, słońce, wakacje.
Dla mnie są wszystkie pory roku. Yy, lubię wszystkie pory roku z tego względu, że każda pora roku ma coś pięknego w sobie. Lato ciepło, przyjemnie, jesień kolorowe drzewa, słoneczko też fajnie świeci, babie lato lata fajnie, no zimą wiadomo, wiosną ptaszki śpiewają, także wszystkie pory roku są dla mnie fajne.
ósmego października odbyło się w ramach projektu Pomóż sobie innym i środowisku, realizowanego przez Stowarzyszenie Rodzin i Przyjaciół Osób Niepełnosprawnych Przystań w Kutnie, nasadzenie drzewek przy ulicy Wyszyńskiego. Jakie działania są prowadzone w ramach projektu Pomóż sobie innym i środowisku?
Jest to projekt, który jest skierowany przede wszystkim do ludzi, żeby pobudzić ich świadomość ekologiczną, bo świadomość ekologiczna bardziej rozbudowana i ważne jest, ważne jest w tym wszystkim to, żeby była postawa odpowiednia każdego człowieka Postawa postępowania wobec środowiska naturalnego. I właśnie ten projekt ma przynajmniej punktowo zaszczepić w uczestnikach tego projektu, a odbiorcami są uczestnicy Środowiskowego Domu Samopomocy, są to osoby niepełnosprawni, niepełnosprawne oraz opiekuni. Oni mają do zrealizowania w ramach tego projektu szereg działań, które nieodmiennie są związane właśnie z ochroną środowiska. Między innymi, tak jak Państwo tutaj dzisiaj widzicie, sadzimy drzewa. Jest to coś takiego małego, ale powiedzmy, że te drzewa, które dzisiaj zasadzimy, za kilka lat, mam nadzieję, że się przyjmą, <laughs> będą jak gdyby czymś, co bardzo pozytywnie wpłynie na te osoby, które je sadziły, prawda? Oprócz tego, że będą spełniały swoją, swoją, no, jak to określić, funkcję w otoczeniu, w którym będą rosły, to jeszcze będą, bo to są wiśnie, drzewa japońskie, będą bardzo przyjemnie dla oka wiosną, ponieważ kwitną na różowo. Gdyby nie dofinansowanie, które otrzymaliśmy ze starostwa powiatowego w kwocie ośmiu tysięcy, to byśmy nie mogli realizować tego projektu. Także kończąc te parę zdań na temat realizacji tego projektu, chciałam powiedzieć, że właśnie rozbudzając tą świadomość związaną z walką, z właściwym zachowaniem w stosunku do otaczającej nas przyrody, pomagamy nie tylko sobie, ale też wpływamy swoim, swoją postawą, właściwym postępowaniem na innych, a przez to wpływamy również na środowisko.
Na dziś to wszystko. Zapraszamy za tydzień i zachęcamy do oglądania oferty programowej Telewizji Kutno.
Telewizja Kutno już od jakiegoś czasu z sukcesem realizuje programy do łódzkich Wiadomości Dnia. Opowiadamy o lokalnej kulturze, wydarzeniach, poruszamy ważne społecznie sprawy, rozmawiamy z mieszkańcami. Pomóż nam dotrzeć do tematów, o których należy głośno powiedzieć. Masz temat dla Telewizji Kutno? Chcesz podzielić się z nami swoją opinią? Zadzwoń, napisz, oznacz wpisy w mediach społecznościowych hashtagiem temat dla Telewizji Kutno. My zrobimy z tego materiał i podzielimy się nim z telewizją regionalną. Niech o ważnych lokalnych sprawach usłyszy województwo łódzkie.